A teraz przeniesiemy się do Chin. Pewnie tak jak ja nie wiecie, czym różni się kuchnia chińska od japońskiej.
Kuchnia chińska to pojęcie, którym określa się dania z różnych regionów Chin. Potrawy te sporządzane są według równowagi pięciu smaków głównych: słodki, słony, kwaśny, gorzki i umami. A z jedzeniem ich związana jest określona etykieta oraz filozofia. Każde chińskie danie z pewnością jest połączeniem tych pięciu smaków. Ważne składniki kuchni chińskiej: ryż, makarony, nudle, tofu, pieprz syczuański, imbir, liczi, ananas, przyprawa pięć smaków, grzyby mun, grzyby nameko, pędy bambusa, kurczak, kaczka, owoce morza oraz sosy: sojowy, ostrygowy, słodko-kwaśny, hoisin i ocet ryżowy. Najbardziej charakterystycznym przyrządem w kuchni każdego chińskiego kucharza jest tradycyjny wok. Specjalna patelnia rozgrzewana do wysokiej temperatury, pozwalającej na błyskawiczne przygotowanie potrawy. Od techniki smażenia i mieszania jednocześnie pochodzi nazwa jednego z najpopularniejszych dań. Stir fry. Aby wszystko się dokładnie zarumieniło, przez cały czas składniki są w charakterystyczny sposób mieszane i podrzucane. W woku również gotuje się na parze. Woka napełnia się wodą, często z dodatkiem sosu sojowego, a na nim stawia się specjalne naczynie wykonane z bambusa. Główne grupy potraw kuchni chińskiej to kaczka po pekińsku, pieczona w całości, chrupka, soczysta, podawana z sosem tianmianjiang na bazie sosu sojowego i miodu, jak również z naleśnikami. Syczuański hot pot. Zupa na wołowych, wieprzowych lub drobiowych kościach z dodatkiem warzyw, grzybów, ryb lub mięsa. Przyprawiony suszonym chili, aromatyzowany pieprzem syczuańskim. Pierożki wonton. Smażone lub gotowane pierożki. Rodzaj pierożków z farszem z mielonej wieprzowiny, krewetek lub ostryg, oleju sezamowego i sosu sojowego. Często podawane bywają w zupach.
Dim sum. Pierożki gotowane na parze z nadzieniem mięsnym lub warzywnym. Sajgonki. Zawijane w papier ryżowy składniki smaży się na głębokim tłuszczu, dzięki czemu uzyskuje się charakterystyczną chrupkość dania. Mają postać naleśniczków z nadzieniem mięsno-warzywnym lub krewetkowym. Zazwyczaj jedzone są jako przekąska z różnego rodzaju sosami i dipami. Mogą być smażone lub gotowane na parze. Wakame. Sałatka z morskich wodorostów serwowana z olejem sezamowym i dymką. Bardzo popularne są również smażone krewetki, a na deser serwuje się często galaretkę migdałową, pudding z mango, smażone lody, panierowana gałka lodów smażona na głębokim tłuszczu.
Dzisiaj zaproponuję Wam przygotowanie sajgonek. Czy wiecie, że w Polsce używa się nazwy sajgonki, natomiast w Europie są to spring rollsy? Sajgonki mogą być z różnorodnym farszem. A z jakim farszem my dzisiaj przygotujemy?
Ja dzisiaj polecam farsz warzywno-rybny. Potrzebny będzie nam papier ryżowy.
Jak to? Będziemy jeść papier?
To nie jest zwykły papier, to jest arkusz wykonany z mąki ryżowej.
Warzywa kroimy w drobne słupki. Warzywa podsmażamy na woku na odrobinie oleju rzepakowego. Może być również na patelni. Doprawiamy solą i pieprzem. Upieczoną wcześniej rybę drobno siekamy. Do ryby dodajemy warzywa, mieszamy. Papier ryżowy zwilżamy wodą. Na każdy krążek wykładamy farsz. Następnie sajgonki zwijamy i gotujemy na parze. Podawać z sosem sojowym lub sosem z orzechów ziemnych.
Ta sajgonka jest piękna. Świetnie będzie się prezentowała w mojej śniadaniówce. Do zobaczenia w Hiszpanii!